Rozumiem. Czyli ten wynik jest na tyle słaby, że tylko 3 rajdy, więc jak trzeba wygrać krakowski, dopiero wtedy może się uśmiechną. No ale boję się, że Leszek nie będzie skłonny odpuścić, nawet jak cię lubi, uważa za talent, to na razie krakowskim nie będzie łatwo. Nie widzę? To pozwólcie, że na koniec jeszcze jedno pytanie do Leszka, bo w końcu on tutaj jest bohaterem, zwycięzcą tego rajdu. Leszek, do kogo zadzwoniłeś pierwszego, jak dowiedziałeś się, spojrzeli na tablicę, że wygrałeś rajd?
Nie dzwoniłem.
Wiedziałem, że a do ciebie dzwonili, tak? Bo wiedziałem, że gadałeś przez telefon, tak byłem ciekawy do kogo.
Moi? Nie. Co ty? To może Greg gadał.
No dobra.
Would you like to say something?
Jest,
Not really. Znaczy nie, niekoniecznie.
No dobrze, proszę Państwa, to było takie pytanie żartobliwe oczywiście. Ja się bardzo cieszę, proszę Państwa, że przeżyliśmy...
Znaczy, Ewcia do mnie dzwoniła, bo jest w szóstym miesiącu ciąży, no i tak...
No.
Czwarty? Zawsze się mylę. Tyle tych kobiet w ciąży, to tak cholera, nigdy nie pamiętam.
Która to jest szósty?
Została w domu. To z rajdu.
Proszę Państwa, ja się muszę cieszyć. Proszę Państwa, ja muszę powiedzieć, że się cieszę, że możemy tę konferencję prowadzić w takiej miłej atmosferze, ale jakie są tego przyczyny? Jest ich kilka. Po pierwsze, mamy za sobą udany rajd. Rajd pełen sportowych emocji, który mimo pewnych niedociągnięć, powiedzmy sobie szczerze, zawsze takie niedociągnięcia są, ale skończył się szczęśliwie. I myślę, że nie tylko dla tych zawodników, którzy są tutaj, pokazał się tutaj Tomek Porębski, młody chłopak, który Fiestą na 13. miejscu wylądował w tym rajdzie i ograł silne samochody jak Super 1600 Maciejewskiego, prawda? Na pewno ma powody do satysfakcji. Pokazał. Drodzy Państwo, że ten rajd jak przejdzie do historii, a już przechodzi, to przejdzie do historii rajd zupełnie inny niż do tej pory. Pamiętacie takie rajdy, żeby Mariusz Stec był na pudle? Nie było takiego. Pamiętacie takie rajdy, żeby ktoś po 6 latach przychodził i stawał na drugim miejscu? Nie było takiego rajdu. Jedyne to, co pamiętamy, to takie rajdy, kiedy Kuzaj wygrywał. On 2 lata temu wygrał rajd Magurski, pamiętacie? Rok temu wygrał Kuchar, 2 lata temu wygrał Leszek Kuzaj.